Jak zrobiłem ten pierwszy jingle ten, ale umiem coś innego. <laughs> Jak to myślicie, to nie. To drugi sezon. Tak, ale rysujemy. Uwaga. Pyk, cyk, cyk, cyk. Ktoś mnie przerywa tak niepotrzebnie. Ała. Ktoś naprawdę mnie przerywa, ale przepraszam, ale nie grało mi się. A ktoś mnie przerwał, ale <laughs> jak to mogło się domyślać, to czarno-biało rysujemy VIPa. Trzeciego, ale wersji Squid Game. Kto najlepiej umie rysować, to będzie do mnie filmem. No i strażnicka jedenastka i taką tak. A może coś innego. Strażnicka, moja ulubiona postać. Jak powiedzieć, to Strażnicka 11. Ona jest strażnicką, ale UW. I jak to można puścić, ale szybko, szybko, trafik, trafik, trafik. Jak widać, to teraz 3, 2, 1. Nie przerwało, ale uwaga, pyk. Tak wygląda na luksusie. Tam to rysuję coś i pyk. Prawie kończona. I patrzcie, cyk, trzy, dwa lajki i kolejny part. Dwa, dwa, tym razem dwa, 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 dwa.